Nie no panie, z czym do ludzi? Tak chcesz łowić trocie?
No ale o co ci chodzi?
Pomijając fakt, że w tym ubraniu za godzinę zmienisz się w sopel lodu, to z tym sprzętem możesz co najwyżej iść podłubać okonie na wentyl w porcie.
No to jak powinien do tego się przygotować?
Po pierwsze, odpowiedni ubiór. Żeby skutecznie łowić trocie, powinieneś ubrać się w wodery lub przynajmniej kalosze. Wodery będą lepsze, ponieważ na niektórych plażach nie będziesz w stanie dorzucić swoją przynętą z brzegu do najlepszych miejscówek. Kolejna rzecz to oczywiście kurtka, która ochroni Cię od wiatru lub chlapiącej wody, jeśli już wejdziesz do morza. Do tego czapka i rękawiczki, no i oczywiście odpowiednio ciepła warstwa pod woderami. Ja polecam grubszą odzież termoaktywną i co najmniej dwie pary grubych skarpet.
No dobra, a co z wędką? Bo mówisz, że ta tutaj się nie sprawdzi.
Wędka na trocie z plaży musi być odpowiednio długa i mocna. Powinieneś zabrać ze sobą kij o długości minimum 270 cm i gramaturze wyrzutu do około 30-40 gramów. Do tego kołowrotek w rozmiarze 3-4 tysiące z nawiniętą plecionką od 0,12 do 0,16 mm. Dzięki tak dobranemu zestawowi spokojnie machniesz swoją przynętą na 80-90 metrów.
Okej, to wszystko?
Jeszcze jedno, kiedy idziesz na trocie, na pewno nie potrzebujesz aż tak dużej torby. Wystarczy, że weźmiesz ze sobą pudełko z kilkoma sprawdzonymi blachami, do tego termos i kilka niezbędnych rzeczy. Spokojnie zmieścisz się w mały plecak, dzięki czemu sprawnie i wygodnie będziesz mógł poruszać się po plaży.
Ciekawostka.